To mały urywek świata. Mały, który będzie cały czas znikał. A 100 graczy, których tutaj jest, będzie próbowało jak najdłużej przeżyć. Dlatego na początku dam im możliwość budowania, tak by mogli sobie budować co zechcą, ale nie wiem, czy to cokolwiek zmieni, bo mapa będzie znikać losowo. Jeżeli lubicie odcinki ze 100 widzami, to zostawcie łapkę w górę. Dzięki temu będę wiedział, żeby robić takich więcej, więc lajkujcie. Na początku myślę, że trzeba im będzie tutaj delikatnie ograniczyć teren, tak żeby nie mogli wyjść poza ten blok. Więc tak właśnie zrobimy. Obudujemy sobie tutaj jedna pozycja i druga i teraz patrzcie to. Wpisuję prostą komendę, dzięki której cała nasza arena jest otoczona. A, no i też ogarniemy to, żeby się nie dało wchodzić za wysoko, bo to jakby przecież nie będę potem ich śledził, gdzie są. Dobra, więc nie da się uciec górą ani bokami. I teraz uwaga, włączam wam możliwość budowania. Najpierw macie chwilę, żeby cokolwiek zrobić, a potem mapa będzie znikać. Konkretne bloki na całej szerokości. Czyli na przykład deski znikają razem, kamień znika razem i tak dalej. Dobra, mam nadzieję, że rozumieją. Jak nie, to trudno się mówi. No i proszę bardzo, dałem im możliwość niszczenia w tym momencie, więc od razu rzucili się oczywiście po drewno, ale 4 osoby na jeden blok to chyba nie jest wystarczająco. Zobaczymy, czy cokolwiek z tym zrobią. O, ktoś stwierdził, że bardziej ekonomicznie i szybciej to będzie sobie po prostu wykopać trawę i coś w tym jest. Nie wiem, w jaki sposób oni się będą chcieli tutaj przygotować na to wszystko. Ojoj, ale tutaj wyżerli całą glebę. Ej, jaki skin w ogóle, co jest? Taki trochę radioaktywny bremu bym powiedział. <laughs> I to jest za mocny skin jakiś. Patrzcie, tutaj stawia crafting, inni mu go rozwalają. Typowo widzowie w ogóle nie umieją ze sobą współpracować. Na przykład ten tutaj <laughs> robi sobie wieżę z dirta do drewna, ale wiecie co, to nie jest tak, że dirt będzie czymś szlachetniejszym tutaj. Znaczy drewno, sorry. Oj, jak mu zniszczyli. Ej, to było bardzo nieładne. Mi się wydaje, że kilka osób będzie mogło dednąć tak po prostu jeszcze zanim cokolwiek się zacznie. Na sam dół się kopiemy. To jakaś najgorsza strategia, jaką mogli wykminić, no bo im bliżej dołu, tym większa szansa, że no w końcu odpadną, co nie? I że wypadną poza mapę, ale chyba nie do końca to kumają cały czas. Wiecie co? Może tak by zniszczyć bedrock tutaj na dole? W sumie to czemu by nie? Dobra, wejdziemy sobie tutaj przez naszą barierę i tego bedrocka się pozbędziemy, tak jakoś 3 kratki do góry, expand 3U, set 0, żeby ten bedrock totalnie zniknął. Dobra, jeszcze jedna kratka. Dobra, totalnie bedrock w tym momencie wyparował, tu są diamenty. Ile zakład, że coś na niej stanie, jak będzie kopał i po prostu się przekopie i spadnie na sam dół. Ja podejrzewam, chociaż nie wiem, po co tutaj w ogóle by były diaksy. Najlepiej to by było stać po prostu na tych diaksach, bo szansa, że blok diaksów zniknie, no jest mała. W sensie, no wiecie, to jest zawsze jakaś tam możliwość. To tutaj się kopie serio na dół. Jaki on ma nick? Pan Killer, dobra, Pan Killer, ty chyba szybko odpalisz, coś mi się tak wydaje. A jak góra wygląda? Góra totalnie splądrowana. Oni zrobili najgorsze, co mogli zrobić. To znaczy wycięli oczywiście wszędzie dirta, przez co jeżeli na przykład trafi się do zniknięcia stone, to wszyscy padają i umierają. Ten tutaj buduje z jednego bloku, z jednego rodzaju nie radzę się budować, bo jak zniknie dirt, to cały. <laughs> No dobra, to może im tak uświadomię. O, no i to będzie lepsza strategia. No my będziemy musieli to jakoś po kolei robić i będziemy robić losowanie na każdy blok. Jakie ono będzie, czy rzetelne, czy nierzetelne, to Nie wiem, ale się domyślam, że nie. No cóż, nieważne. To jest Minecraft Extreme. Ekstremalnie głupie pomysły w sensie tutaj mamy. To o to chodzi w tej nazwie. No i co? Ej, jaki ładny skinek. O kurde, takiego jeszcze nie widziałem. Taki śnieżno-lodowaty. A tutaj siemanero. O, <laughs> okej, oni tańczą. Coś tutaj się dzieje? Aha, robią sobie taką platformę po prostu z dwóch bloków i to ma jakieś sensy, jak najbardziej. Oni tutaj sobie przepalają rzeczy. Po co oni robią tarcze? Czy oni myślą, że się będą bić? Będziemy się bić? Nie będziecie się bić. <laughs> Ja nie wiem. Oni nic nie ogarniają, co się dzieje. No dobra, i tak będzie śmiesznie, no bo kto miał przeczytać, ten potrafił przeczytać. Nie wiem, po co oni zbierają to żelazo. Ja bym sobie po prostu do żelaza zrobił blok do podbudowania, to by miało więcej sensu. Czy ktoś próbuje stać? Nie, już myślałem, <laughs> że się próbuje podbudować po prostu na gravelu. No i co? No to za chwilę chyba usuwamy pierwsze bloki. Chociaż wiecie co? Ja myślę tak, już możemy to zacząć robić. GM1, Vant. Okej, zaznaczmy sobie wszystko na przekos. O, dokładnie, w ten sposób coś mi tu lata. Zaczynam usuwać bloki. Ej, to ja wiem, jak zrobimy. Może zrobimy po prostu od góry. To zróbmy tak. Zbierajmy teraz jak najwięcej bloków, tak żeby po prostu wypełnić to do końca. Znaczy nasz pasek. Dobra, tutaj andezyt, dioryt, jeszcze blok, tak żeśmy calutki pasek mieli, no bo właśnie o to chodzi. To jakiś tunel jest, czy on dokądś prowadzi? Nie, do żadnych nowych bloków. O, koper, proszę bardzo. Jeszcze jeden blok, jeszcze jeden blok i zaczynamy losowanie. Który blok odpada pierwszy? No to może być mocne. Autentycznie to może być mocne. Ale w pewnym momencie wyłączę im budowanie, tak żeby już nie mogli budować z bloków. O, węgiel. Dobra, i teraz tak, jak chcę przeprowadzić losowanie na blok, to będzie proste. Po prostu biorę kółko od myszki. Teraz czy mi się odłączyła myszka? Nie. Biorę kółko od myszki, na przykład mówię stop. Okej, czyli teraz usuwamy węgiel. Replace coal ore na 0, więc w tym momencie zniknął blok węgla. Jak wypadnie ten... Dobra, ja mogę ten blok wyrzucić w sumie. Jak wypadnie stone, to będzie nieźle. Oni się wykopują. No tak, no wykopują się, no bo im w sumie wyżej, tym lepiej. Chcieli sadzić drzewa, no to też jest chyba jakaś tam taktyka? To co? Wybierzmy sobie kolejny blok. O, ja wiem, który. Zróbmy tak. Wezmę na chwilę to tutaj odsunę. Weźmy gravel, zatkajmy. Dobra, to wyrzućmy, to tu. Wiecie co? Może stone'a jeszcze nie bierzmy w tym momencie. Weźmy sobie dioryt, bo widzę, że tutaj diorytu jest dużo. I dobra, dirta może też jeszcze... Dobra, wiecie co? Po prostu spróbujmy wylosować. Usuńmy to, co się trafi i tyle. 3, 2, 1. O, birchowe planksy. No dobra. Replace birch planks na 0, więc 5 bloków teraz zniknęło. Wyrzucamy go sobie. Losujemy dalej i pyk! Copper ore, dobra. Replace copper ore na 0, tak samo. Dużo go zniknęło, bo aż 305 bloków było w tych dwóch chunkach? Czy tutaj są prawie 4 chunki, coś takiego. A czy na dole ktoś już wypadł? Przepraszam, <laughs> nie, dobra, jeszcze nikt nie wypadł, ale ten chłop ewidentnie chce wypaść. On nie, on to zrobi, on po prostu stąd wypadnie. Czy on nie jest centralnie nad diaksami? Nie, nie jest centralnie nad diaksami. Już myślałem, że to jakiś cheater. O, tutaj mamy jakiegoś Dreama, który w sumie nie jest w stanie zobaczyć, jak daleko jest dół. Hej, ty, Smurfie, ty wiesz, że to w ogóle nie jest bezpieczne. O, zatrzymał się. <laughs> Jakby mnie posłuchał. O, nie, nie, Przestał się kopać w sam dół. Ta, przestał, tutaj coś innego teraz robi. Dobra, jaki masz nick? Bo ja chcę wiedzieć, czy ty przeżyjesz. Duże lewe jajo. Dobra, mogłem jednak nie sprawdzać. Jesteście straszni ludzie, nie? Dobra, kolejny blok usuwamy, więc wywalamy kopera, losuję, pyk, pyk, pyk i wypadł dioryt. Okej. Replace dioryt na 0, tak? Dioryt na 0 i wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy można zrobić tak. Event admin, budowanie wyłącz. Więc od teraz nie można już budować. Mogą tylko niszczyć, więc działa to tylko i wyłącznie w jedną stronę. Można tylko niszczyć. No i niszczenie im chyba zostawię. Dobra, a co z naszym smurfem? Aha, nasz smurf tutaj. Ej, w sumie to jest całkiem bezpieczna pozycja. Dobra, wyrzucam to i teraz ładujemy dalej. O, andezyt. A, dobra, no to losujemy. Pyk, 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 co wypadnie? Cobblestone. Okej. Replace cobblestone na 0 i teraz pewnie tutaj trochę ludzi pospada. O nie, dobra, ty, nikt nie zginął. No to całkiem, całkiem. No i oczywiście już kobla więcej nie mogą postawić. O, weźmy sobie drewno. O, i crafting weźmy też, żeby jak coś, to może im crafting zniknąć. I liście. Dobra, losujemy, losujemy. Maszyna losująca jest w grze. Pyk! Oak leaves, dobra. Replace oak leaves na 0, czyli to jest to, co tutaj właśnie było, czyli liście. Losujemy dalej, nie zatrzymujemy się. Dirt! O kurde. Dobra, no to co? Ej, może jeżeli dirta jest tak dużo, to zróbmy tak, że usuniemy tylko jego połowę. O, no i to będzie dobre. Dobra, więc 3 na 3 i 0. Czy ktoś spadł? Oj, ktoś tam spadł, więc ej, to jest pierwsza osoba, która zginęła przez spadnięcie. Ej, tutaj ktoś rozwalił te bloki. Patrz, oni się sami sabotują. To nie jest w ogóle czysta gra. No i to mi się podoba. Doknes włącza chwilę na budowanie. Nie włączę już budowania. No i losujemy dalej. Jeżeli wypadnie mi... Dobra, weźmy też stone'a w sumie od tego momentu, ale też weźmy sobie deep slate'a. Teraz, gdzie jest deep slate? Deep slate jest tutaj. Dlatego, że teraz jeżeli wypadnie stone, deep slate i ziemia, czyli te podstawowe bloki, to by tylko po połowie usuwał. Uwaga, 3, 2, 1 i mamy cobblestone slab. Dobra, to usuwamy całe, więc to też usuwamy. Losujemy dalej. <laughs> Ja się czuję, jakbym w lotto pracował teraz. Andezyt, okej. Replace andezyt na 0. 3000 bloków? Prawie 4000 bloków andezytu tutaj było, co? Dobra, a czy ten chłop, który tutaj był, tym smurfem, to on już wypadł? Nie, on się zatrzymał w dobrym momencie, nie? Dosłownie 5 bloków przed. Ej, ale to było jakieś takie w sumie podejrzane ten jego tunel. Czy on kopie teraz deep slate ręką? Czy mu to zajmie wieki, zanim on się jeszcze do góry próbuje wykopać? No, 5 IQ. O, weźmy sobie kolejną rzecz, czyli Iron Ore. Co się dzieje tutaj na górze? Na górze nic wielkiego. Dobra, KM1. Losowanie trwa i puszczam. Ej, Iron Ore akurat wypadł. Dobra, replace Iron Ore też idzie na 0, więc jego totalnie się możemy już pozbyć. Weźmy sobie gravel i... A, już był gravel. Dobra, to weźmy sobie teraz Diamond Ore, o, na przykład. Dobra, losujemy. Czy oni się tutaj biją? Nie, proszę, oni się nie mogą bić. Crafting table, dobra. Crafting table na 0. Były 3 craftingi tylko. Ej, czemu on zginął tak sam z siebie? Dobra, craftingu się też pozbywamy. Ej, co to jest jeszcze? A, cobblestone'owe schodki.
No właśnie trzeba na takie rzeczy patrzeć. Dobra, uwaga. I na co padło? Dirt, dobra. Replace 3 na 3 i 0, bo usuwamy tylko połowę dirta, tak jak wcześniej. Dalej maszyna losująca jest w grze. Gravel, dobra. Gravel możemy usunąć cały. Jego nie jest aż tak dużo, to jest tylko, tylko 1300 bloków. O, a za gravla teraz weźmiemy sobie coś właśnie jeden z tych bloków, co oni na przykład tutaj mają. Okej, losowanie. Deep slate, okej, czyli replace i połowę deep slate'a w tym momencie usunęliśmy, więc jest to 50 tysięcy bloków i łatwo zobaczyć na dole, co się teraz stało. No, całe jest to podziurawione, jak ser szwajcarski. Idziemy zatem dalej. Losuję, losuję, losuję i bęk! Dioryt, to jest dioryt? To jest granit, dobra. Więc granit na 0, a zamiast tego weźmiemy sobie kolejny blok z tych tutaj, co się próbują oni myślą, że są genialni, nie? Ale oni nie wiedzą, jakie są zasady chyba. Dobra, losowanie trwa i bęk! Cobblestone'owe schody, dobra. Więc pyk! 4 bloki tylko odpadły, chyba nikt nie stał na nich wysoko. Dobra, to sobie też usuniemy i bierzemy kolejny blok. No cóż, no jak my zmuszacie do takich rozwiązań, to nie będą takie rozwiązania, no. Uwaga, losowanie, losowanie i bęk! Dirt. Ja dziś tutaj miałem nawet dirt. O, dobra, to więcej dirta usuwamy. Czy ci tutaj przeżyją? No jakoś się trzymają na tych dirtach. Losowanie. Deep slate. Dobra, 25 tysięcy deep slate'a zniknęło. Ja w sumie chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. I jak to wygląda. Oj, lecimy, lecimy. I co tutaj teraz patrzcie, takie długie pociągnięciem palcem i fu, o, diamenty. Ej, wszystkie były wykopane? Serio? Dobra, to jakie jeszcze mamy bloki? Ej, zaraz. Ej, czy... Aha, myślałem, że oni sobie zniszczyli to. Jakie są jeszcze bloki, których nie mieliśmy do tej pory? Na pewno jakieś są. Piecyki na przykład. Dobra, no to wezmę sobie piecyki. Ej, co się stało? Dlaczego tu jest tyle osób w ogóle w tym miejscu? Nie wiem. Dobra, i wypadło oak slab. Dobra, replace oak slab na 0. Oj, właśnie ktoś spadł. I to właśnie spadł ktoś z tamtego bloku. Dobra, tego się możemy pozbyć. Ja, wiecie co? Ja bym ten andezyt jeszcze wziął pod uwagę. O, proszę bardzo, bierzemy go. I ty, czy teraz wypadnie w losowaniu? 3, 2, 1 i pyk. Nie. Znaczy, ej, ja powiedziałem o andezycie, chodziło o ametyst. No ale dobra, ej, andezytu już nie ma nawet. Dobra, to weźmy sobie jeszcze to. Dobra, losujemy, patrz tutaj na nich. Pyk. Aha, dobra, oak planksy usunęliśmy teraz już totalnie. Losujemy, ej, ile tutaj tego jest, naprawdę bardzo dużo. Pyk, ametyst cluster. Dobra, tego się pozbywamy, zamiast tego bierzemy to. Ja, wiecie co, wydaje mi się, że to musi teraz odpaść całe. Dobra, piecyki. Ile było piecyków na mapie? Tylko dwa? Co oni z tym wszystkim robili? Dobra, jeszcze to. Dobra, dirt. A jeżeli chodzi o dirta, to ja chcę na górze zobaczyć, jak to wygląda, bo to tam ludzie stoją <laughs> gdzieś wysoko. To jest w ogóle najgłupszy pomysł był, żeby tak zrobić. Dobra, więcej dirta spadło. Czy ktoś spadł? Więcej nie. Dobra, rusza, maszyna losująca. Stone! Ej, to jest pierwszy raz, kiedy wypadł kamień. Dobra, to usuwamy połowę kamienia. Zaczynają się dziury. I teraz granite stairs, dobra. Czyli to jest to, co było tam. Okej, no to powodzenia tam dziewczyny na górze. Są jeszcze jakieś bloki, o których mogłem nie pomyśleć, bo wydaje mi się, że teraz już mamy wszystko. O, dobra, lapis lazuli. Dobra, wielka maszyna losująca. O, dobra, usuwamy tego ametysta. Jeszcze coś, może redstone, ty, bo tam redstone też był na dole. Dobra, i teraz co to jest w ogóle?
Budding ametyst? Dobra, on odpada. Zróbmy sobie przejażdżkę. Ale tu się pusto robi. O, złoto. No właśnie. Dirt. Czy w ogóle są jeszcze jakieś osoby, które są na dircie na górze? Chyba nie. Wiecie co? Ja w sumie bym zrobił tak. Zamieniamy cały dirt na zero i jeżeli coś wypadnie 3 razy, to usuwamy to całkiem, nie? Na przykład mam tutaj na myśli chociażby takiego Stone'a albo Deep Slate'a, bo Stone wypadł raz, Deep Slate wypadł 2 razy, więc co najwyżej 3 razy będziemy głosować, a za czwartym już całkowicie. Dobra, lecimy z tym. A, znowu Dirt, ale sorry, Dirta już nie ma. Gold ore. No dobra, 39 bloków zniknęło, ktoś zginął, więc prawdopodobnie ktoś mógł być przy tym. Ty, ciekawe, czy w ogóle ktoś już wypadł. Tak dołem, ale nie, w sumie nie. No, teraz się raczej nie wykopał, no bo w końcu no. Ej, ale czy diamentów już się nie pozbywaliśmy? A, bo to jest Deep Slate Diamond Ore, no dobra. Jazda! <laughs> Sorry, który za bardzo mi poniosło. Andesite Slab, okej. Andesite Slab zniknął. Osoby, które tam były wcześniej na górze. W ogóle, ej, co jest tutaj? To jest jakaś loża tych ludzi, co kibicują z bambusami w rękach. Jaka ładna ławeczka. Dobra, losowanie dalej trwa. A Deep Slate, czyli Deep Slate teraz był drugi, trzeci raz. Następnym razem Deep Slate'a pozbywamy się całkowicie. Dobra, 12 tysięcy bloków. Czy ktoś wypadł przez to? Pewnie nie. Ale no, ej, autentycznie, no ten Deep Slate to już całkowicie będzie do wywalenia. No i fajnie. Ty, no, powiem wam tak. Nie wiedziałem, co będzie z tego eventu, ale całkiem ciekawy jest. I co teraz? Dobra, usuwamy Deep Slate'owe diamenty. Tutaj jest jakaś grupka. Oj, kostek wypadł od razu po tym. Co ty jeszcze rozwalasz to ręką? Uwaga, bo następnym razem jak wypadnie Deep Slate, to usuwam cały. O, może zrobię im takie ostrzeżenia. Więc Deep Slate jest zagrożony. I teraz let's go Calcite. Dobra, Calcite, ej, jak dużo, 190 bloków? Ja nawet, wiecie, powiem wam, że nie byłem totalnie świadomy, ile bloków jest. Ej, tu jest tuf! No tak! Dobra, to bierzemy tufa. A coś do tego? O, na przykład to jeszcze. O, coś jeszcze to. O. Ej, coraz ciemniejsze się nam te bloki robią, coraz niżej idziemy. Stone. Dobra, więc to jest ostatni ratunek dla Stone'a. To znaczy teraz trzeci raz go usunąłem. Następnym razem jak wypadnie Stone, to usuwam cały. Więc nie jest bezpieczny. Może to im da coś do zrozumienia. Dobra, i uwaga. Znowu to przejeżdżam i pyk! Tuf. Dobra, tuf usuwamy cały. 4000, no nie, no w sumie dobra, tego tufu było dużo. Ej, patrzcie, 3 osoby odpadły, jak usunąłem tuf. Deep Slate. Ej, dobra, czyli teraz całkowicie odpada Deep Slate. Ja to muszę zobaczyć na dole. Tutaj na przykład. Replace Deep Slate na 0. Tak, więc czy jakiś gracz spadnie? Nie, ale są ory wszędzie. Ej, jak ci się tutaj zachowali? Jak umierać to razem! I to się nazywa współpraca. Oj, właśnie coś spadł na moich oczach. Lefi! Dobra, Deep Slate'a usuwamy. To już przeszłość. A, ale właśnie, bo oni tutaj stoją chyba na... Ej, właśnie jest jeszcze ten copper. Dobra, ej, zamiast tufu sobie weźmiemy to. No, no, no. A ametyst jeszcze jest? Czyli... A, dobra, jeszcze jest. Dobra, losuję. Pyk. Dobra, redstone ore. Czy ktoś przez to spadnie? Nie, bo oni są tutaj na tych dolnych. Dobra, ale zamiast tego wezmę teraz bazalt. Pyk, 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 pyk. A Deep Slate Iron Ore. Czy ktoś spadnie przez tego Deep Slate'a? Nie, nikt nie spadł. Chyba. <laughs> W sensie tu jakieś itemy leżą. Ale nie, dobra, nikt nie zginął. Ej, tutaj też ile itemów. Patrzcie, jak tu się w ogóle pieni przez to. Mocne. Dobra, to co sobie wyrzućmy. Jeszcze nam tutaj te zostały. Medium Amethyst. Ej, no ametystowa w sumie to jest całkiem dobra sprawa. Dobra, ej, a <laughs> właśnie to wypadło. Dobra, to wyrzucamy, to wyrzucamy. Czy to już mamy? O, nie mamy tego. Ale wiecie, co się stanie, jak teraz wypadnie stone, to będzie mocne. O, deep slate'owy węgiel. Ej, ktoś tutaj stał na deep slate'owym węglu. Tutaj ktoś stał. Dobra, no to to usuwamy, niestety. Lecisz. Czy ktoś jeszcze poleciał za tobą? Nie, tylko ty poleciałaś. Chociaż nie, Przejmek też poleciał? O, i złoto. Coraz więcej tych rud nam tylko zostało, co nie? Smooth basalt, czyli to tutaj, na tym ametyście. No, chłopaki, chłopaki, chłopaki. Ej, ale tutaj coś jest. Ej, on to sam rozwalił, patrzcie, oni się sabotują tutaj! No, nikt nie powiedział, że nie można. No to wy w końcu wiecie, Minecraft Extreme, a nie jakiś tam pójść w bozie. Czy coś tutaj nam jeszcze zostało? Takich bloków, na których inni stoją? Nie, bo oni tutaj stoją na tym stone, no ten stone jest mega ryzykowny, ale widzę, że chyba nie za bardzo ich to interesuje. O, ile to itemów wypadło. No to się nie przetrwał upadku. Dobra, i co wypadło? Deep Slate Copper Ore. Ej, cała gra się praktycznie teraz toczy na dole. Dobra, no to usuwamy Deep Slate'a. Czy ktoś spada? Tak, ktoś tam poleciał. Starlight. Dobra, jazda. Gold Ore. Ej, tego już nie było. No dobra. O, ej, ale <laughs> wypadł ten Deep Slate'owy Gold Ore. Dobra, czy ktoś spadnie z tego? Nie. O, dobra, jednak ktoś poleciał. 28 graczy, mega mocno się trzymają. Dobra, lapis. Lapis ore na 0. Ktoś spadł? Nie, nikt nie spadł. Dobra, jazda. Oho. Ej, znowu lapis wypadł. No, Redstone na razie był dobrą decyzją, żeby się na nim trzymać. I Stone bardzo długo się trzyma. Oho, o nie, patrzcie, co wypadło. Replace, Deep Slate, to jest Redstone ore. Ale teraz dużo osób odpadnie, patrzcie to. Yo, z 4, 5, ile? Raz, dwa, trzy, cztery. No z 5 co najmniej. Nie, 4. 4 osoby. Dobra, Smooth Basalt. Ej, ale przecież Smooth Basaltu już nie ma. Co, jedynie tylko 3 bloki zostały? Dobra, Ametyst, Gold Ore i Stone. No dobra, no to jeżeli tak z tym lecimy, chociaż ty, gold bloków też już nie ma, co nie? Zaraz, czy my jesteśmy na jakimś finale aktualnie? Ej, ci, co się tutaj trzymają na tym stone, no mają dużego farta. Zobaczmy, czy jeszcze na pewno na górze niczego nie ma. Czegoś, na czym by mogli oszukiwać. No są tutaj drzewa, ale w drzewach nie ma nikogo. Dobra, to teraz zróbmy tak. Jeżeli trafi się na okno, na przykład tutaj bliżej stone'a albo bliżej tego, to wtedy będę brał po prostu pod uwagę najbliższy blok, żeby to jakoś w miarę poszło. Jeżeli trafi się tutaj albo tutaj, to nie będę brał tego pod uwagę. Więc uwaga i co wypadnie? Stone. Okej. Replace stone na 0. I lecimy, ale teraz osób pospada. Yo, patrzcie to, jak wszyscy lecą. Ile zostało osób? Dwie osoby zostały! Zaraz, a gdzie jest jeszcze jedna osoba? Ona się tam, patrzcie, próbuje budować. Co? Ej, i nawet mu to jakoś idzie, ale nie wiem, czy on tak będzie w stanie to robić w nieskończoność. No, podbudowuje się. Ale czy to jest strategia, która pozwoli mu w ogóle wygrać? Bo jak dla mnie to jest oszukiwanie. Może poczekajmy chwilę? Albo popchnijmy go? Odpisz. <laughs> Tak, odpisz. <laughs> Dobra, to który odpisze? Ten odpisze, czy tamten odpisze? Odpisz. Chcesz wygrać? Może tak się zapytam. Dobra, ej, ale musisz napisać. No, czemu nic nie piszesz? Ej, co jest? Obydwie osoby nie potrafią pisać? Duże lewe jajo, to jest ten chłop! Czyli nie chcesz, jak nie piszesz. On ma pewnie muta za coś. A co z tamtym chłopem?
Czy on się dalej buduje, czy on się tylko zawiesił tam? A on na to wszedł. <sighs> No dobra, to zróbmy dogrywkę. Będziemy po prostu wybierać bloki najbliżej, poza środkowym. Let's go. Okej, ej, nawet nie wiem, co ja mam tutaj wybrać. Dobra, po prostu niech się trafią bloki. Pyk, pyk. Oho. Replace oak lock na 0. Jemu to będzie samo teraz znikać te liście. W sumie nawet nie wiem, czy go brać pod to jako oszusta, czy jako typa, który po prostu coś ogarnął. Chyba odpał to był. Wygrałem? No chyba nie za bardzo. Nie, dobra, wiecie co? <laughs> To nie ma co ryzykować. No nie, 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 dobra. To nie jest normalne. To nie jest normalne, nie. Dobra, dedasz. Duże lewe jajo, gratulacje! Wygrałeś na tym ametyście. <laughs> Jaki zadowolony w ogóle. Dobra, to ty, to dam ci szalkera w kolor tego, na jakim bloku wygrałeś. O kurde, ile miał bloków przy sobie. Dobra, to trzymaj, to masz szalkera, o takiego najbliżej ametystu bym powiedział. I to jest twoja wygrana, i to jest twoja wygrana za wybranie sobie najbezpieczniejszego bloku. W sumie mówię, że to jest dobra strategia. Dziwię się, że tylko on. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Do jutra i yo.